Dzień dobry, wszystkich panów serdecznie witamy. Moja obecność jest tak troszeczkę przypadkowa akurat w tym gronie. W zastępstwie Daniela, który gdzieś nad morzem ryby łowi, ale cieszę się, że, że panowie przyszli na, na, na konferencję po dzisiejszym spotkaniu. E, uf, na szczęście po dobrym meczu i zwycięstwie krośnieńskich Karpat jest z nami trener Tomasovii, jest również nowy trener krośnieńskich Karpat. Pozwoliliśmy sobie na tą konferencję zabrać także zawodnika, który, jak wszyscy widzieli, mnóstwo zdrowia zostawił dziś na boisku. Co prawda nie został wybrany zawodnikiem spotkania, ale mogę tylko tyle zdradzić, że był drugi. Chyba grupa przyjaciół z Polanki wybrała i bardzo mocno głosowała dzisiaj na Mateusza, stąd to zwycięstwo. Jarosław Piątkowski był tym, który naprawdę mnóstwo zdrowia zostawił i chyba w opinii trenera także wiele zyskał. Może zaczniemy od krótkiego podsumowania dzisiejszego spotkania. Jako pierwszego poprosimy trenera gości.
Przede wszystkim chciałem pogratulować trenerowi udanego debiutu. Gratulacje jeszcze raz. My jadąc do Krosna, my znamy swoją wartość. Jadąc do Krosna, wiedzieliśmy, że jedziemy na ciężki teren. Przesłanki, że są zawirowania w klubie. Myśleliśmy, że może, może to się uda wykorzystać. Dzisiaj o dziewiętnastej wiemy, że to, to się nie udało. Zespół się pozbierał w tym meczu. Widać było walkę i determinację Karpat w chęci, w chęci do, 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 do dążeniu do zwycięstwa i myślę, że tutaj y, zasłużenie zwyciężyli trzy jeden. Mieli jeszcze oczywiście sytuację, no ale to wynikało, wynikało z, z przebiegu meczu. No, ja bym mecz podzielił na takie trzy fazy, czyli, czyli fazę taką, gdzie, gdzie my wszliśmy, e, strzeliliśmy bramkę, zresztą bardzo piękną bramkę. Myślę, że tutaj Igor naprawdę popisał się super strzałem i później przewaga praktycznie przez cały czas, przewaga gości i, i gospodarzy, przepraszam, i napór, napór i dążenie do, do remisu, później do, zwycię-, do zwycięskiej bramki. Przy dwa jeden y, myślę, że pokazaliśmy, że też potrafimy się odgryźć i mieć pazur. Mieliśmy dużo stałych fragmentów gry i rzuty wolne, i, i rzuty rożne, aczkolwiek nic z tego, z tego nie wynikało. No i wiadomo, że nadzie-, nadziewaliśmy się na kontry. Ostatnie pięć minut graliśmy trójką obrońców i tutaj rzeczywiście te boki Karpat y, no, solidnie nas tutaj po-, pogoniły i naprawdę no, pokazali, że tutaj w-, są drużyną, która już chyba będzie szła we właściwym kierunku i, i będzie walczyła o, o, o górną część tabeli i o te wyższe cele.
Teraz poprosimy trenera krośnieńskich Karpat, pan Czesław Owczarek. Poprosimy o krótkie podsumowanie tego meczu.
Dziękujemy za miłe słowa trenera go, gości. No tak, trudno mi się też odnieść do tej takiej krótkiej pracy mojej i również tego poziomu dzisiejszego meczu, jak i, jak i wyniku, z tego względu, że no nie widziałem przede wszystkim meczów na żywo, jak wyglądały poprzednio. Natomiast cieszymy się z tego oczywiście, że ten tak krótki mój Kontakt z zespołem zaowocował tym, że potrafiliśmy się podnieść nawet po tak trudnej sytuacji, jak w pierwszych minutach, gdzie przegrywaliśmy jeden zero. Myślę, że zasłużenie wygraliśmy ten, ten mecz. Myślę, że też również stać ten zespół jeszcze na lepszą grę. Jest to oczywiście kwestia tylko czasu, yy, współpracy, zrozumienia z zespołem. Yy, gratuluję zespołowi, bo na pewno bardzo mocno pracował na ten wynik. Dziękuję.
Teraz poprosimy o zadawanie pytań. Tylko nadmienię, że z nami jest w takiej e, opinii dziennikarza i także kibiców chyba najlepszy zawodnik dzisiejszego meczu w krośnieńskiej drużynie jest Jarosław Piątkowski. Można to panowie wykorzystać. Bardzo proszę.
Panie Jarosławie, pokazał Pan dzisiaj naprawdę fantastyczną grę. I proszę powiedzieć, czy dotychczasowe te mecze wcześniejsze nie, nie, jakby tej siły ofensywnej w Pana wykonaniu nie pokazywały, dlatego że może miał Pan za dużo defensywnych zadań. Dzisiaj troszeczkę był Pan może od tych zadań uwolniony.
No ja powiem tak, no, zawsze gdzieś, gdzieś człowiek na tym, na tym boku pomocy gdzieś tam biegał. Faktycznie więcej tych zadań ostatnio było defensywnych. Może za bardzo się na tym skupiłem. W dzisiejszym meczu no, troszkę, troszkę więcej mogłem pokazać ofensywnie. Udało się to. Cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa. Myślę, że zrealizowaliśmy wszystkie założenia taktyczne nakreślone przez trenera w tym krótkim czasie. Myślę, że trener bardzo spokojnie podszedł do tego wszystkiego. Myślę, że tutaj do, do, do większości dotarły te słowa. Zostawiliśmy dużo serducha na pewno dzisiaj na boisku i, i wydaje mi się, że zasłużone zwycięstwo.
Trenerowi Owczarkowi serdecznie gratuluję, bo bardzo ciężko. Znalazł się Pan w bardzo trudnej sytuacji, bo jeszcze dotychczasowy podstawowy rozgrywający opuścił klub. No i musiał Pan tutaj rzeczywiście wiele zmienić i no, druga połowa to był już ten styl, który widać było, że kibicom odpowiadał. Jak Pan ten pierwszy mecz przyjął? Czy był Pan trochę zaskoczony tą w ogóle poziomem gry w trzeciej lidze tej lubelsko-podkarpackiej, czy, czy raczej <laughs> spodziewał się Pan?
Zacznę, zacznę od tego pierwszego pytania, tej sugestii. Właśnie nie, nie spodziewaliśmy się w ogóle, że do takiej sytuacji może dojść, że Kamil, nie?
Kamil, tak, tak, Kamil Walaszczyk.
Że Kamil Waleszczyk podjął taką decyzję. Było tylko i wyłącznie jego de-, decyzja. Nie wpłynęła to ani ode mnie na to, żeby on podjął taką decyzję. Ma widocznie powody jakieś prywatne, trudno jest mi określić. Nie ingerowałem w to, uszanowałem jego decyzję. Tak jak pan powiedział, był to zawodnik wiodący, wyróżniający się tego zespołu, natomiast dzisiaj pokazał zespół, że najważniejsza jest drużyna. Na pewno nie ma ludzi niezastąpionych. Czy to ja odejdę, czy obojętnie kto, zawsze są ludzie, którzy to zastąpią. Jeśli mają przede wszystkim pasję, są na tyle kreatywni, to na pewno wniosą dużo nowego Jakiś nowy nurt, powiedzmy. Także yy, odnosząc się również do poziomu, trudno mi jest powiedzieć, nie widziałem żadnego meczu z tej grupy lubelsko-podkarpackiej i, i tak jak pan powiedział, że kibicom się podobała ta druga połowa, to ja powiem, że mniej jako trener. Także mam tutaj oczywiście swoje przesłanki jakieś trenerskie, yy, patrząc na to, na ten cały poziom meczu i mam dużo oczywiście uwag i sugestii, dlatego widać tu bardzo duże pokłady jeszcze do, do poprawy. Miejmy nadzieję, że wykorzystamy to i będziemy zespołem w niedalekiej przyszłości no coraz lepszą, tak.
Mhm, mhm. Zmienił pan nowego zawodnika na, na obronie. Czy to wynikało z przestawienia jakby bardziej na ofensywę po przerwie?
Z jednej strony może też i tak, z drugiej strony tak już tam w głowie był ten manewr, jeśli chodzi o tą zmianę. Po prostu daje, Damian po prostu nie trenował od dłuższego czasu, miał przerwę. Było to wiadome, że nie wytrzyma dziewięćdziesięciu minut. Spełnił swoje oczekiwania, myślę, przez czterdzieści pięć minut, może nie był osobą wyróżniającą, on sam dokładnie o tym wie, bardzo do tego podchodzi, jest ambitny, jest samokrytyczny w stosunku do siebie. Mam nadzieję, że tylko właśnie ta samokrytyka spowoduje, że on będzie coraz więcej pracował i coraz lepiej grał.
Mhm. Panie trenerze, na tej konferencji, która miała miejsce w środę, mówiłem właśnie panu, że czeka pana bardzo trudny mecz z rywalem, który zremisował na Resovii, wygrał z Motorem. No a teraz w środę jedzie pan do zespołu, który dzisiaj przegrał sześć jeden w Lublinie z Motorem. Czy stanie pan na stanowisku, że trzeba dobić tego rywala i po kolejne trzy punkty sięgnąć?
Nie ma takiego pojęcia jak piłce nożnej dobić.
Mhm.
Każda porażka wpływa mobilizująco, także na pewno ten zespół będzie jeszcze podwójnie bardziej zmobilizowany na nasz mecz. My szanujemy każdego przeciwnika. Przede wszystkim dążymy do tego, żeby znać swoją wartość i przeciwstawiać się każdemu.
Mhm.
Czy planowane są kolejne wzmocnienia składu?
No wiem, jakie teraz jest sytuacja, że jesteśmy w trakcie sezonu, to okienko się już praktycznie zamyka. Oczywiście rozglądamy się, ale nie robimy jakichś gwałtownych ruchów, chcemy mieć wszystko przemyślane. Przede wszystkim dzisiejszy obraz tego meczu, dzisiejszy poziom indywidualny, zespołowy na pewno zostanie podsumowany i to wpłynie w głównej mierze na to, jakie ruchy wykonamy.
Z portali pojawiła się też informacja, że drugi trener odchodzi. Czy to jest prawdą? Czy...
Nie wiem, musiałby się to pan zapytać drugiego.
I jaka przyszłość przed Mateuszem Załuckim, bo też pojawiły się na jednym z portali informacje, że prawdopodobnie opuści szeregi.
Mateusz poprosił o wypożyczenie. Szanujemy każdego jakąś decyzję. Może się nie czuje, może potrzebuje innego impulsu w innym, w innym zespole. Zgodziliśmy się na to, będzie wypożyczony.
Mhm. A to, co pan mówił w środę, że nie podjął pan jeszcze decyzji odnośnie tego, czy kto będzie pan miał asystenta, czy to, to się zmieniło coś, czy nie w tej kwestii?
No tak pan mówił, sam nie wiem, jak tutaj Bartek, Bartek Madeja podejmuje, podjął decyzję. Na tą chwilę wiem, że on jest asystentem, także tutaj pan mnie zaskoczył.
Pojawiła się informacja, że do Czarnych Połaniec yy, przechodzi.
No Ja powiem inaczej.
Drugi słyszałem, przepraszam.
Od pewnego momentu, od pewnego czasu w ogóle chodzą jakieś różne informacje tutaj, które nas, nas zaskakują, może to oczywiście Jarek potwierdzić, ja też jestem niektórymi zaskoczonymi. Odpowiadam na pytania, które dla mnie są również jakieś e, dziwne, niezrozumiałe. Dlatego jak będą jakieś konkrety, to na pewno się dowiedzą. Nie mamy czego ukrywać, mówimy też szczerze i prawdę, jak zawsze jak jest, także nie spekulujemy.
Ja trenera Tomasovii chciałem zapytać, grał Pan zarówno z Karpatami, jak i z Motorem. Jakie jest Pana porównanie, czy która z tych drużyn na obecnym etapie prezentuje wyższą formę i gra ciekawszą piłkę?
Obie drużyny, myślę, prezentują naprawdę podobny poziom. Zresztą tutaj Motor też dostał nowy impuls w postaci nowego trenera. Zawodników dostali też, trener dostał jakich chciał i myślę, że to jest podobny poziom, z tym, że tutaj moja drużyna troszeczkę albo zmęczona, albo po prostu no, w końcu wydaje mi się, że troszeczkę za bardzo być może nawet uwierzyła w siebie i za bardzo tak podeszli może lekceważąco do tego przeciwnika, bo wiedzieli, że w Krośnie jest jakiś tam problem, ale myślę, że tutaj to jest czołówka, Karpaty i Motor to jest czołówka i myślę, że tutaj jeszcze Stal Rzeszów dochodzi, zespół, a i graliśmy z Resovią, ale uważam, że tutaj te trzy zespoły to naprawdę jest bardzo wyrównany poziom i myślę, że w meczach będą decydowały detale. No, tak jak decydował detal w meczu Motor Karpaty, gdzie też miały sytuację, ale jednak skuteczniejszy Motor ten jeden detal i, i właśnie tutaj decydowały detale.
Super. To jeśli to wszystko, bardzo serdecznie Panom dziękuję. Zapraszam jak zwykle na konferencję prasową po wszystkich pojedynkach. Spotykamy się dokładnie za tydzień po meczu z J K S-em Jarosław. Mam nadzieję, że w bardzo podobnych jak dzisiaj nastrojach. Dziękuję i życzę udanej soboty. Do widzenia.